Kurde, no stówę bym za tę grę dał. Bezproblemowo. Na Keyshopie. Minus jest taki, że jak z Keyshopu kupisz, no to nie możesz zwrócić, nie? Nie da się tego zwrócić, jakbyś chciał to zrobić. A jakbyś kupił na Steamie bezpośrednio, to możesz stwierdzić po 2 godzinach, aha, okej, jednak dalej mi się nie podoba i zrobić refunda, nie? Dobra, wróciliśmy tu tylko po to. A ja nie musiałem wchodzić do Umbralu chyba, nie? Żeby te drzwi otworzyć. A nie, musiałem wejść do Umbralu, bo tu jest parę rzeczy do pociągnięcia. Umbralem ni. Tam na górę wejdziemy w samym końcu. Tu był jakiś talizman chyba wcześniej, nie? Tak normalnie. A w randomizerze dostanę duże odłamki Deralium. Fajnie. Przyda się do upgrade'owania broni. O kurwa, tu jest skrzynka? Można kupić na Steamie, przetestować, zwrócić i kupić na Keyshopie. W sumie racja. Racja, no. Secik normalnie on tu jest, czyli nie zrandomizował się. To jest tak, to jest dobry pomysł, no. To jest... <laughs> Ja bym to... Nie wiem, czy tak robiliście kiedyś na przykład, że szliście... Ja tak robiłem wielokrotnie. Że szliście do jakiegoś sklepu obuwniczego, sobie kurwa, popatrzeć na nowe adidaski na przykład, zobaczyć, czy pasują na nogę i tak dalej, i tak dalej. Tylko że wiadomo, że w sklepach... Czekaj, coś tu muszę pociągnąć, nie? W sklepach takich normalnych często, o tutaj, jest drożej niż w necie, nie? Więc ja tak czasem robiłem, że patrzyłem sobie na jakieś buty. Aha, pociągnąłem, dobra. Patrzyłem na jakieś buty, okazywało się, okej, pasują mi, wyglądają ładnie, pasują mi do stopy, fajnie się w nich chodzi, coś tam, coś tam. A później sprawdzałem po prostu ich kod produktu albo nazwę modelu i takich samych butów szukałem na Allegro i znajdowałem je po prostu, kurwa, stówę taniej zazwyczaj, nie? Czy coś tu jeszcze jest? Bo tu się wracam do huba, nie? To ja na razie nie chcę. Gościu, skończ pierdolić i daj mi te strzępki. To dalej nie wiem, jak tego questa z tą babą zrobić. Oj, to jest quest. Nie, nie mam pojęcia. Daj mi te strzępki. I podobnie właśnie z tym Steamem, bym powiedział, że kupujesz na Steamie, żeby pograć 2 godziny, zobaczyć, czy ci pasuje, za większą cenę, oddajesz i kupujesz na Keyshopie taniej. Z moim linkiem na Instant Gaming jest dużo taniej, nie? Warto, warto. Jak nie Lordsy, to inne gry. Jak ktoś chce kupić Lies of P, jak najbardziej. Jak najbardziej. Lies of P mogę z całego serca polecić. Dobra, tu muszę jeszcze parę rzeczy pociągnąć i jak to działało? Muszę pociągnąć to. Spaść sobie na to. I pociągnąć to. Bo w musieli cię uwielbiać. Patrz, Grażyna, ten znowu buty sobie przyszedł przymierzyć. No wiesz, to tam zawsze jest. Przychodzisz, nowe adidaski, cyk, pyk, mówisz, a, wie pani co? Chujowe, a tak naprawdę wchodzisz na neta i tak naprawdę były fajne. <laughs> Odbyt z Umbralu uniemożliwia ci dalszy postęp. Kupię Lies of P, jak zrobię DS3 i LD na SL1 RL1. Można i tak, można i tak.
Czemu nie mogę tam wejść? Okej. Jakaś niewidzialna ściana była dziwna. Palące oskarżenie plus 4. Ej, to kolejny fist weapon, nie? Nie wiem, fajnie mi się gra tymi fistami. Mają mały damage, taki zwykły, ale taki niezwykły, mają całkiem przyjemny. Gdzie to kurwa jest? Palące o... Podniosłem to, prawda? Kurwa, no pewnie, że tak. Przecież mi się napis pokazał. Czy to zniknęło? Jebaited. No właśnie, ej. No ocipieję zaraz. Okej, czyżbym znalazł jakiegoś buga dziwnego? No nie, no nie ma itema na ziemi. Ani nie ma go u mnie w ręce. Nie rozumiem, co się właśnie wydarzyło i czemu tego itema mi do plecaka nie wrzuciło. To jest sus. Bardzo sus. I trochę niepokojące, szczerze mówiąc. Może nie, nie no. A, dobra. Okej, to jest katalizator. Wygląda jak fist weapon z takimi kolcami. Okej, dobra. To nieważne. Tak, to był katalizator na piekło. Be, be. Dobra, jeszcze sobie przejdziemy tutaj w górę, bo tu jest item, który bym chciał. Znaczy zazwyczaj jest tu item, który bym chciał. Dobra, włącz buffa. Tam będzie mucha spermucha, kurwa. A ja jej nienawidzę. Zobaczymy, ile damage'ów ją zrobię w ogóle. No, o ile przejdę. Okej. Ja mam nadzieję, że ją zestunuję z tego. Okej. Znośnie. I mały fragment dyrajem, no to śmietnik. Tu jest zazwyczaj taki wielki miecz, dlatego lubię tu przychodzić. Ale nie tym razem. Dobra, a propos mieczy i broni, to wydaje mi się, że mamy już wystarczającą ilość tych strzępków umbralu, żeby sobie kupić broń piety. Tylko ją będziemy musieli od zera sami upgrade'ować, nie? Fajnie jakby na tym randomizerze, znaczy na tej opcji, że dropią ci itemy już zupgrade'owane, bronie, które kupujesz od vendorów, też były zupgrade'owane. Czy za dusze bossów, czy za normalne pieniądze, czy cokolwiek. Chociaż i tak w sumie jest to już duże ułatwienie. I urozmaicenie przede wszystkim, nie? Urozmaicenie. Dobra, hopie. Zaoferuj wspomnienie. Tyk. Mam 40 idealnie, miecz piety wymaga 25 blasku, czyli potrzebuję jeszcze 3 blasku bić, tak? Żeby tego używać. Triboloski.
Три полоски, три полоски.
Tri blaski, czekaj, czy ja przy okazji nie mam upgrade'u do soczku? Tak, to już dwa potrzebuję upgrade, znaczy te dwie kwintesencje, żeby upgrade zrobić. Czekaj, czy to zawsze byłeś? A, to jest ten. Dobra, skończ pierdolić. To no dobra. Potrzebuję 3 levele wbić w blask. Jo? Jeden level wbić w blask. Poczekaj, to ja zaraz mogę go wbić. Tylko muszę jakieś czachy zjeść. Ile ja potrzebuję na level? 3805. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że nie będę miał hajsu, żeby wzmacniać broń, nie? A ona jest na plus 0. I cyk. Kurwa, miecz świetlny.
To jest tak ładne. To jest zwykły, prosty miecz, nie? Ale w ogóle czy mi się wydaje, czy jak go łapię w dwie ręce, to robi się zasięg większy? Nie, chyba mi się wydaje, to jest jakaś taka perspektywa dziwna. Ale wygląda kurewsko ładnie. To tego nie mogę odmówić. On nabija też blask. Blaskowe proki nabija, tak? Tak jak ta nasza broń na samym początku wbijała. I jest szybszy przy okazji. Waży ile? 5,3, a te moje ważyły no trochę mniej. Ma łącznie 8... A to w ogóle bije tylko święty damage. Tylko i wyłącznie święty damage. Na razie załóż ten ostatni szept. Potrzebujemy hajsu, żeby wzmocnić tę broń. Więc jak wbijemy hajs, to wzmocnimy to na ile się da. Ile mi kamieni pozwoli. I zobaczymy, co z tego jeszcze ugramy. Sadzonka? Sadzonka. Świeci. I to jak świeci, nie? Ładnie. Ładnie. Efekty wizualne, cząsteczkowe i światełka i wybuchy i tak dalej w tej grze, no bardzo mi się podobają. Są wizualnie estetyczne. To jest wizualnie nieestetyczne, to to, że patrzcie, jak ta trawa się przede mną pojawia. <laughs> Ale nie wiem, czy to nie jest przypadkiem kwestia moich ustawień graficznych. Może tak być jak najbardziej. Kurwa. Czy ten piesek się ze mną znudził i zaczął wracać, ale się zajebał w akcji. No weź. Stąd mógłbym wziąć ten. A weźmy to, no. Kolejne strzępki umbralu. Czy na głowie mam łeb dzika? Nie, na głowie mam łeb wilka. Taki o, pa. Wykurwisty, nie? Jak Blaidd. <laughs> UW czapka, czemu UW? Szamani w World of Warcraft mieli głowy wilków od dawna, nie?
Dostał ty kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi?
Dobra, mam nadzieję, że mi da te itemy, a ja mogę iść dalej. A, to wybucha, no jo. Kurwa, kto do mnie strzela? A tam baba strzela z daleka, tak? Czy nie? To kurestwo do mnie strzela? Czekaj. Ja do niej też strzela. Siup, dobra. Robi przerwę na przeładowanie. A! Dodżuje! No, kurwa, otargetowała się, no. O! Poszła w piździec. Uuu, przepojzował wszystko. Spadnij i się zabij. Dobra, nie spadł niestety. Pieniądze, bo ja potrzebuję. To będą piesy, nie? Kolejne. Jest, jest, jest. Czy ona coś dropnęła? Nie. Ale zostawiła po sobie spermiarza. No i to ten umbral, no ciągle, non stop po prostu moby się pojawiają. To krok. To będzie pierwsza runa chyba do znalezienia, nie?
No ała, zabij, kurwa. Czekaj, bo tu baba strzela. Ja nie chcę, żeby mnie zestrzeliła. Come on, Gollum, nie uciekaj. Może ile tych strzałów? No, stamina, dawaj, strzelaj. Oła. Git. Tam będę później mógł skrót sobie otworzyć, nie? Ci. W ogóle wiesz co? A, bo chuj. Nie wychodź z umbralu. Okej. Zdążyłem go zabić, zanim mnie ospermił. O nie, on to przepojzowuje, te? This. No nie! To muszę przyznać, że udało im się zrobić psy. Prawie tak samo wkurwiające. Ała. Jak te w Soulsach. A to się rzadko zdarza, taki poziom perfekcji we wkurwianiu. Ja nie jestem pewien, czy tu gdzieś przypadkiem nie ma jakiegoś pseudomimika. Gdyby to był dzień premiery, to bym już umarł, nie? Bym spadł po prostu. Cep bojowy piekielnej zaklinaczki. Czekaj, co? Jak ten schod, co mnie uczyłeś jak grać, ten co mi się miał. A kto, co? Ja nie wiem, o kim mówimy. Bo ja nie wiem, kiedy to napisałeś. Dobra, i tu się spada. To pierwszy fragment tabliczki, nie? Czy tam jakiegoś czegoś. Ma dziwne te proporcje ciała. Wygląda jak jakiś dwarf, krasnolud. Muszę już ruszać, zajebiście. Ja też. Piekielna, pęknięta, Boże, ja czytać nie umiem. Tabliczka runiczna. Dobra. A nie, czekaj, ja tam muszę się kurwa wrócić, bo tam muszę otworzyć skrót. Fuck. Bo się wyjebie tutaj. Tu tędy było ten skrót otwierany? Tak. O kurwa. Pociąg to... To nie jest! Gonisz mnie? Zbugował się. Nie, odbugował już. A, ty żyjesz! O kurwa. Ha, Wiesz co, ten niech sobie tam siedzi, a ja w tym czasie kliknę to. Mam 3 gwiazdki. Policji. O kurwa, nie przejdę tędy, serio?
Ah. Idę na bossa, mając połowę HP. To jest najgorszy pomysł, jaki mogę mieć. Bo nie mam już nawet estusów. I goni mnie czerwona kurwa. A czy ta czerwona kurwa wejdzie na arenę z bossem, czy nie? O kurwa, wejdzie. Czy nie? Nie wiem. Hello? To było greedy. Czy ja coś z tego jeszcze ugram? Co miało być? Mhm, zajebista szarża, kurwa, jeszcze płonę. Jak oceniam poziom trudności tej gry w porównaniu do innych Soulsów? Tak jak Dark Souls 2. Tak jak Dark Souls 2. Jest wkurzająca eksploracja. Samo latanie po świecie wydaje się być, <clears throat> jak grasz pierwszy raz, wydaje się być dużo trudniejsze. Jak nie wiesz, gdzie idziesz, nie wiesz, czego szukasz, to sama eksploracja wydaje się trudniejsza niż same bossy, nie? <clears throat> Jak dla mnie. Większość bossów w endgame'ie później, jak już się wykoksasz, jest dość prosta jednak, nie? Bossy są trudniejsze niż DS2, według mnie. Te główne bossy, nie mówię o mini bossach. Na przykład to, co bijemy teraz na tym moście, to nie jest normalny boss, to jest mini boss. Ale zwykłe bossy są troszeczkę trudniejsze niż DS2. Ale konsensus mój jest taki, że na przykład są łatwiejsze z kolei niż te w Dark Souls 3. Więc co ja chciałem zrobić? A, muszę wejść do Umbralu, nie? Żeby użyć tego skrótu. No tu mnie trafi przez ten kamień? Platforming, nie? Czyli irytująco trudne. Wydaje mi się, że to jest tak. To jest taka trudność irytująca momentami, no. Szczególnie Umbral. Sam Umbral jest wkurwiający z ilością mobów, nie? Jeśli chcesz przeskipować jakiegoś zona, a musisz wejść w Umbral, no to przygotuj się na to, że kurwa będzie cię gonić 30 mobów w pewnym momencie, nie? Dla mnie mylące są te ogniska tutaj. Po przerwie kilku dni nie wiesz, gdzie iść. W Soulsach mam podobnie często. Że jak zacznę runa i tak kurwa nie wiem, gdzie skończyłem tego runa nawet. Wiesz, co ja zrobię? Zastrzelę ją po prostu. No nie! Kurwo.
Dobra. Teraz. <clears throat> Wejdź w Umbral, podnieś te pieniądze i przeskocz jak człowiek. Dziękuję. Że przez ten korzeń się nie da przejść, to jest dziwne. RL1 Radabist Charge z atakami dzień drugi. Zobaczymy, kurwa. Powodzenia. No nie, nie, nie. A, wchodź, wchodź. To jest jakiś mnożnik na expa. Teoretycznie 1.1 w prawym górnym widzisz, nie? Jak jesteś w Umbralu, to im dłużej w nim jesteś, tym większy masz mnożnik. Ale też tym więcej cię mobów goni, nie? Aha, po prostu one shot. Okej. Czy da się Umbral wyczyścić, jak się wykoksasz? Nie. Umbral jest o tyle wkurwiający, że jak tylko zabijesz moba, to ci się respią kolejne. Umbral jest po prostu infinite. Cały czas się wszystko respi. Dlatego jak dla mnie to Umbral jest wkurzający. Ja mówiłem to wielokrotnie, że chciałbym, żeby Umbral miał statycznie ustawionych przeciwników i tyle. A nie, że wyczyścisz sobie 13 mobów, które cię gonią, po czym kolejne 20 się respi w międzyczasie, nie? To mnie mega wkurwia w Umbralu. Ja mówię, że są proste minibossy, a wypierdalam się po raz drugi już na minibossie na tym. <laughs> Na moście. No, a, ten korzeń, jak on denerwuje. Powinienem w HP coś statów pójść, nie? Też ma sens. <laughs> Bo ja od początku gry chyba ze dwa staty biłem w HP. I się skupiłem na sile, zręczności i innych gównach. To by mi też pewnie mocno pomogło. Ja tę grę dopiero drugi raz gram, więc <laughs> nie jestem specjalistą. Czy mogę mu po prostu... Co to jest za atak? Który nie wygląda jak atak. A. No ty kurwo. Halo! Przecież to w ogóle jak atak nie wygląda. I czemu ja jestem one-shotowany praktycznie? Czy ty skończysz tą szarżę, czy nie? Nie. I trafił mnie w ogóle nią w jakiś sposób. Ja go naprawdę wezmę kurwa na strzelanie. Nie chcę się z nim bić. Bicie się z nim w takim ciasnym miejscu jest popierdolone.
Bij tam powietrze, bij. Śmieciu pierdolony. Topór burzyciela plus 3. Ten topór zawsze z niego dropi, nie? Ale teraz jako plus 3 dropnął. Tragicznie mi poszło, tragicznie. <clears throat>
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Pokaż mi swoje towary. Pierwsza część Lordsów jakoś mi bardziej podeszła jak ta, aczkolwiek tam było mozolniej w walce. Właściwie mi pierwsza całkowicie nie podeszła. Znaczy, pierwsza miała... Podobnie jak ta tutaj, czekaj, gdzieś tu płoda można zostawić, nie? Podobnie jak tutaj, że podobał mi się sam... Nie, to na moście można. Podobał mi się vibe. To, że to nie jest takie fantasy wyobrażenia amerykańskiego, tylko takie fantasy, które miało jakieś takie inne pochodzenie i inne odczucie, nie? Więc sam styl graficzny mi się podobał w jedynce, ale walka mi była tak dla mnie kurwa ociężała i powolna i właśnie mozolna, tak jak mówisz, że w jedynki nigdy nie przyszedłem, szczerze mówiąc. Mimo że mam od wielu lat jedynkę. Dobra, gdzieś tu się można zjebać na dół, nie? Czekaj, trzeba wyłączyć kable. Ciekawostka wie, że Oceiros miał trzymać niemowlę, wiem. Jak najbardziej wiem. A, co tu się wyciągało? Wiem, wiem. Na moście masz przejścia, na moście Wi-Fi. Znaczy to było jedno, a... A, to tylko to jest, tak? Myślałem, że więcej tego jest. Może ten Umbral bym tak nie narzekał, jeśli chodzi o moby. Gdyby on przez całą grę nie wyglądał identycznie. Bo Umbral jest cały czas taki sam, nie? Masz te same moby od samego początku gry do samego końca gry. Działa identycznie, po prostu moby przychodzą i tyle. Jakby na przykład były, nie wiem, coś w stylu tak jak są tylko nocne... A, bo ja tam muszę wyłączyć. Jak są na przykład tylko nocne bossy w Elden Ringu, to tu, żeby były na przykład specjalne umbralowe bossy. A są w sumie, ale to mini bossy. A nie takie prawdziwe, z krwi i kości, które kurwa jakieś tam różnice rzeczywiście mają, nie? Nie są ekskluzywne dla Umbralu. Albo są, ale kurwa jest ich 15 podczas całej gry. Oszczep ze sztandarem ochrony? Co to kurwa jest do rzucania? Mógłbym na nowe ubranka popatrzeć, ale chyba mi się nie chce na razie. To moja broń takie dźwięki wydawała, jak była zbufowana. A się zastanawiałem, co to tak bzyczy.
Okej. Tu w zasadzie... O Jezu, chyba nie ma po co iść nawet w moim przypadku, co? Bo tu jest chyba coś pod piekło. Oż ty kurwo. Nie! Zrzuciła mnie. No nie, uciekaj, proszę, nie, nie roluj. O kurwa, szatan przyleciał. Szatany można zatruć trucizną? Ech. No nie! Przestań. Jak mnie wkurwia ich uciekanie! Szatany są też Umbral only. No to trzymasz tą broń, żeby co zrobić, kurwa? Atakujesz, czy co robisz? Tam jakiś item jeszcze dropnął i tutaj też. Daj mi ten, o, pieniążek. Nasycający kielich. Co to kurwa jest? Nie. O, dogo. Hello. Dobra, są szczątki. Popatrzę potem YouTube. Zakładam, że ktoś się pewnie podjął eksploracji Umbralu. Hardkorów nie brak w tego typu grach. Znaczy nie, no. Umbral to jest po prostu taki dodatkowy świat, który ma dodatkowe moby i dodatkowe przejścia. I na tym się kończy cała, no, nie powiem, że technologia Umbralu, ale cała zabawa z Umbralem. Mogę oddać palce, fajnie. I mieć spele, fajnie. Dobra, ona nic nie daje, nie? Nie wiem, przeklikam ją. Sprzedaję coś. Ognisty granat, gniew i zwęglony palec. Dobra, czyli śmietnik. Ale mam 7800. Czy ja za ten hajs już zdołam wzmocnić miecz piety, żeby zacząć z nim biegać? Nie wbijamy leveli. Podróż do szczątków, podniebny spoczynek. Chcę ponapierdalać tym mieczem piety, no. O ile mam kamienie w ogóle. Ilość odpowiednią. I tabliczki runiczne. Teraz zaczną mi runy dropić, nie? Dobrze. Są runy, ale na razie mi to nie obchodzi. Ulepsz wyposażenie. Gdzie jest ten miecz pięty? Miecz pięty? Tutaj. Za mało materiałów. Ile potrzebuję? 4 duże. Nie mam żadnych dużych. Ale na plus 4 już ten mieczyk jest, to można z nim polatać. Nie? I runy. W miecz pięty. Kurwa ten. Jest kwadratowa runa. Czyli taka. Zwiększa skalowanie z blaskiem. Zajebiście. Kup mi taką jedną. Umieść. Miecz pięty. Cyk, cyk, cyk. I chyba miałem jakiś jeszcze talizman, który zwiększał mi damage od... Zwiększa obrażenia od świętości i obronę przed ogniem. Zajebiście. Mój damage będzie tylko od świętości. Tu jest w ogóle dobre. Zadajesz dodatkowe obrażenia przy mniejszej wadze wyposażenia. Taki ten Blue Dancer Charm albo... Jak się nazywa to w Soulsach? Tego typu ring? Nie pamiętam.
A właśnie a propos ringów coś dostałem? Dostałem, patrz! Odporność na święty ogień i rzucaj czary umbralu za pomocą E. D. Flynn, właśnie, Flynn. Pierścień Flynna. Tak to się nazywało. Czyli tak, podróż szczątków do sadzonki, jep. Założymy miecz baby. Może się przebierzemy w coś innego, bo już długo w tym ubranku latam. Żeby była jakaś różnorodność, żeby mi pasowało do seta może. Czyli ta, miecz baby. 140 damage'u, tu mam 163. No, ale tu mamy miecz świetlny, nie? To jest największy plus tej broni, że to jest miecz świetlny. <laughs> I co mamy za sety? Coś nowego. O kurwa. Piękne. Monkę. Apes Together Strong. <laughs> Hej. Co mamy za zbroję? Przeklęta zbroja. A, bo to jest właśnie do tego seta. O, karmazynowego rektora. I to co nosiłem wcześniej, ta? No ta pasuje do tego seta, ale pokutnika? Szaty okrutnika. Mówiłem to chyba wczoraj, nie? No nie wiem, ta mi się najbardziej podoba, bo jest taka kurde. No też nie. Zobaczmy tego karmazynowego rektora. Mam cały set, czy nie? Nie. Przeklęte. Świetlistego pogromcy. Teraz przekolorujemy to wszystko, żeby jeszcze ładnie wyglądało, nie? Ciągle mam medium load. Przeklęte. Co ja mam na sobie? Kurwa, za mocno to pomieszałem. Może jednak pójdziemy po prostu w tego G-Dale'a. A nie mam całego G-Dale'a. A mam G-Dale'a. Spodnie G-Dale'a też są? Unga bunga. To ten set nie pasuje, kurwa. To przez tą czapkę próbuję w niego iść, nie? Nie pasuje do tej broni. Będzie paskudnie wyglądał. Ta zbroja jest taka smukła, nie? Ale może strapiona siostra i elo? Obroża, git. A ręka... A chuj, dawaj jakieś najlżejsze rzeczy, jakie mam. Pyk. W ogóle mam ten, light rolla. Całkowicie. Hot as fuck, dokładnie tak. Jak kurwa przeżyłeś Elden Starsy na swoim RL1? Nie pamiętam. Pamiętam, że mnie mega wkurwiały. Tyle pamiętam. Musiałbyś wejść na mojego YouTube'a i zobaczyć to ostatnie podejście, jak to wyszło. Bo ja sam nie pamiętam. Władza Adyra. Gdzieś tu będzie w ogóle jeszcze ten, nie? A właśnie, można tą broń jeszcze buffować świętością? Można. Nie dość, że jest święta, to jeszcze można jej święty buff zrobić. O. Gdzieś tu będzie mimik, nie? No nie, nie mogę przejść przez to, kurwa. Solidnie. Mimika nie ma. Uff. A! Jak wygląda mój ciężki przytrzymany? Kurde. Ała. Czy ja miałem, kurwa, proka w świętości w jednym ataku, czy mi się wydawało? O, wybuch, no tak, tak, tak. Może jednak założę jakiś cięższy armor? <laughs> Gdzie ty kurwa idziesz? O nie, mucha spermucha jeszcze, ja pierdolę. Tamta baba będzie strzelać, mucha spermucha będzie pluć. No ale nasrane mobami teraz, no. I jeszcze szatan przyszedł, no.
Mucha do mnie się zbliża ciągle, zajebiście. Co szatanie planujesz? Mucha spermucha, tak. Tak na nie mówiłem od samego początku. Dobra, próba druga. Teoretycznie mógłbym ich skipnąć wszystkich tak naprawdę, nie? Bo przy nich tam jest chyba jeden item do podniesienia, ale... No, lubię zabijać moby. <laughs> Lubię zabijać moby. O, tam jest jeden item chyba, tak? Jeden jeszcze na końcu, no to trzy itemy są. To tak, najpierw ta baba co strzela. Kurwa, tylko że jak mnie... Baba co strzela, jak mnie goni. To jest lekka chujnia. No idziecie czy nie? Czemu ona do mnie idzie? Ona powinna stać z tyłu i udawać, że strzela, nie? Ty kurwo, przepojzowałaś. Szmata.